Witam Was w kolejnym moim nagraniu wideo, takim dosyć nie za długim, na pewno, tak spokojnie, ale na pewno ciekawym, gdyż pokażę Wam aplikację dyktafonu od LG, dostarczaną wraz z nakładką LG UX, User Experience, nie? Jakby się ktoś zastanowił, co ten skrót znaczy, UX. No tak pewnie się zastanowi ktoś i powie, co on dyktafon nagrywa. <laughs> Tak, nagrywam dyktafon, bo on jest dosyć ciekawy, jak na wbudowany w system. Tam mamy ciekawe funkcje, więc jedziemy. Otwieram, ja go mam tutaj w akcesoriach. On się nazywa Nagrywanie dźwięku HD. A dlaczego HD, to Wam za chwilę wyjaśnię. Proszę bardzo. Przejdźmy do trybu normalnego, bo za chwilę Wam wyjaśnię, co to były to zasuwaki, ale najpierw powiem Wam przedstawię tryb normalny. Tryb normalny nagrywa standardowymi ustawieniami, czyli po prostu klikasz rec i już nagrywa, nie? Będziecie mogli sobie przesłuchać testowe nagranie. Widzicie, to macie tak zwaną widmo tak zwane, czyli taką wizualizację, jak jest dźwięk, czy jest dobrze wysterowany, czy nie jest za głośno, to ta linia będzie poza tym obszarem, albo i na czerwono będzie zrobiona. Podczas nagrywania możemy sobie kliknąć na tą ikonkę, to nam się uruchomi, zaznaczy się taki, doda się takie oznaczenie, że tam mamy coś na przykład do przycięcia. Dalej mamy pauzę, możemy sobie przypauzować. I do góry mamy też czas, jak i nagrywanie. I jeszcze mamy stop, czyli po prostu zatrzymanie. I nam się za chwilę pojawi lista nagrań. Ale wyjdźmy z niej, wrócimy do interfejsu. Do góry mamy możliwość sobie lista nagrań, czyli możliwość sobie wyświetlenia listy. Tak, i każde nagranie możemy sobie przykładowe otworzyć. A nie, to nie ten plik, przepraszam.
I już nagrywa, nie? Będziecie mogli sobie przesłuchać testowe nagranie. Widzicie, tu macie tak zwaną widmo, tak zwane, czyli taką wizualizację, jak jest dźwięk.
Mamy nagrane, nie? Otworzę Wam to też na komputerze. Dalej mamy szybkość odtwarzania. Możemy przyspieszyć do 2 razy. I jeszcze możemy sobie oznaczyć właśnie takimi żółtymi znacznikami, że tam jest coś do podziału. To wtedy, jak widzicie, mamy tutaj tymi tarczami żółtymi oznaczone i szybko możemy przejść.
Czy jest to nam się uruchomi, Zaznaczy się taki dodatek.
Nie? Fajna sprawa. Odtworzę wam ten plik na komputerze, będziecie mogli sobie przesłuchać normalnie, jak odtwarzany jest na surowo, nie przez głośnik telefonu. Dalej mamy menu. W tym menu mamy minutnik. Sobie możemy ustawić czas, po jakim automatycznie zostanie wyłączone nagrywanie. 3 minuty i 10 minut i wyłączone. Dalej mamy dodaj etykietę, czyli może, a nie ustawienia, tylko dodaj etykietę. Możemy sobie dodać etykietę, czyli oznaczyć plik, na przykład, że jako wydarzenie bądź lokalizację możemy dodać do kalendarza wydarzenie, nie? I lokalizację, gdzie jest nagrywany na przykład plik. To będzie zapisane w tagach po prostu pliku. Dalej mamy znowu nie trafiłem, bo mówię, chcę być bliżej telefonu. Ustawienia. I mamy tak, zapisz w. Możemy sobie zmienić z pamięci wewnętrznej na kartę SD, jak macie ją zamontowaną. I wzmocnienie dźwięku. Dopasuj poziomy mikrofonu do dźwięków. Czyli możemy włączyć tak zwaną normalizację. Osobiście polecam włączyć normalizację, gdyż normalizacja polega na tym, że jak jest cichszy dźwięk, to dyktafon będzie nam podgłaśniał poziom, wysteruje nam bardziej, podgłosi, a jak jest niższy, głośniejsze otoczenie, to wysteruje niżej, czyli będzie ciszej nagrywało, nie? To ja sobie to wyłączę, ale osobiście ja wam polecam to aktywować. Dalej mamy menu po lewej stronie i mamy trzy tryby pracy tego dyktafonu. No, teraz pokazywałem wam tryb normalny. Dalej mamy tryb koncertowy. Czyli coś szykuje się ciekawego pewnie, nie? Zobaczcie, do góry mamy, pojawiły się tutaj nam panel taki z takimi informacjami jak minus 12 dB, mic i jakiś over, nie? To jest poziom wysterowania mikrofonu. Jak uruchomię nagrywanie, to pokazuje nam głośność na tym do góry i tutaj jest taki też, powinno być, chyba że bliżej muszę mieć ten telefon, ale o, teraz zatrybiło, bo było głośniej. Jak puknę, to poskakują nam takie kreseczki złote, nie? To jest tam niebieskie. Tutaj, poziom wysterowania.
I teraz pewnie się zastanawiacie, dlaczego nagrywa ciszej, bo widmo jest węższe w trybie koncertowym. Jest tak, ponieważ tryb koncertowy służy do tego, żeby można było na przykład nagrywać wokal przy grającej muzyce. Dzięki temu nie dojdzie do tak zwanego przesterowania. Czyli nie będzie szumiał ani buczał dźwięk w jakiś sposób tam, albo harczenia, nie będzie jakichś innych zakłóceń, nie? Mam nadzieję, że czaicie, o co chodzi. Dlatego tryb koncertowy nagrywa dźwięk troszkę ciszej. Zatrzymam. Nie? Dobra. Okej. I jeszcze mamy tryb niestandardowy. Czyli możemy sobie teraz ten poziom wysterowania tych suwaków, jak widzicie, mamy trzy suwaki na dole. Ten obszar to informuje nas, że dźwięk jest monofoniczny, mono, nie? Bo jakbyś podłączył na przykład mikrofon zewnętrzny poprzez Bluetooth bądź jakieś słuchawki, czy jakiś inny zaawansowany zestaw do nagrywania dźwięku, to on obsługuje, który obsługuje stereo, to byś miał informację tutaj o tym, że dźwięk jest stereofoniczny. Dalej mamy suwak gain, czyli podbicie, wysterowanie, dosłownie tłumacząc, gain. To jest poziom wysterowania. Teraz uruchomię nagrywanie dźwięku. Uruchomiłem tryb niestandardowy. Jak widzicie, to widmo jest bardzo, bardzo, bardzo mocne, szerokie. Więc ten dźwięk jest praktycznie przesterowany. Jak teraz to gain podbije jeszcze bardziej, to zobaczcie, że będziecie mieli bardzo, bardzo, bardzo głośno i będzie ten mikrofon aż trzeszczał. Więc nie ustawiajcie na 0, tylko ustawcie tak poniżej 0, nie? To ten gain. Dobra. Drugi suwak LCF. Co to jest LCF? Low Cut Filter, czyli filtr dolnoprzepustowy. Filtr dolnoprzepustowy filtruje niskie tony, bo istnieje coś takiego jeszcze, co się nazywa filtr górnoprzepustowy, czyli HCF, High Cut Filter, ale tutaj go nie mamy. Mamy tylko LCF, czyli Low Cut Filter, czyli odcina nam to niskie tony, żeby na przykład dźwięk nie był taki buczący. Teraz mówię normalnie, jest wyłączony tym filtrem, jest na off.
Jak teraz go podbiję bardziej, to ten dźwięk będziecie mieli już, mój głos będzie inny, taki bardziej płaski się zrobi. Nie będzie taki naturalny. Jak zrobię ten filtr na maksa, to ten głos będzie jeszcze taki, jeszcze inny, po prostu będzie, barwa dźwięku będzie inna, nie? Mniej taka basowa. Zrobię to na off, tak jak miałem. I jeszcze był LMT. Co to jest LMT? Limiter, bo dosłownie przedłużając ten skrót, czyli filtr ograniczający tło. Limiter to jest takie coś, co polega, narzędzie, jeszcze raz, limiter, działanie limitera polega na tym, że jak ustawimy, jak widzicie, jest teraz wysterowany na 0, ustawiony na 0, to ogranicza nam poziom wysterowania dźwięku mikrofonu do zera. Jeżeli ustawię go wyżej, czyli na minus 6 dB, czy tym razem na full, to dźwięk powinien być troszkę ciszej, bo ten filtr nie pozwoli na głośniejszy dźwięk niż 0 dB. Będzie poniżej 6. A jak wyłączę ten filtr całkiem, ten limiter, to będzie możliwe przesterowanie dźwięku nawet powyżej 0. Mam nadzieję, że czajcie, nie? Ustawcie to na poziom 0. Dzięki temu nie dopuścicie do przesterowania. Dobra. Zatrzymuję to nagrywanie dźwięku i przedstawię wam jeszcze ustawienia. W trybie niestandardowym mamy więcej ustawień. Tu mamy taką ikonkę nutki. Mamy możliwość tryb studio włączony. Możemy sobie włączyć muzykę, ale to działa po podłączeniu słuchawek. Niestety ja nie mam tutaj słuchawek przewodowych, bo na Bluetooth to nie działa, sprawdzałem. Muzyka w tle może być odtwarzana wyłącznie za pomocą słuchawek. Podłącz słuchawki i spróbuj ponownie, czyli możemy spróbować połączyć się z amplitunerem przez Bluetooth. Bluetooth, bo amplituner, Bluetooth w amplitunerze, a w słuchawkach to jest dokładnie to samo. Słuchawki a Bluetooth, a taka, nie wiem, Yamaha to Logitech beta adapter, bo ja używam zewnętrznego adaptera, bo ten moduł Bluetooth w Yamaha mi się popsuł. Dobra, sparowałem. Logitech. Odrzucił twoje żądanie, a tam spróbuj ponownie.
Muszę włączyć tryb parowania. Muszę czekajcie, zobaczymy jeszcze raz. Bo nie jest dodany do systemu. Odjadę na chwilę od was, włączę tryb parowania w adapterze. O, sorry za odgłosy. Przecież to pilota nie posiada. Cyk. O, włączyłem tryb parowania. Teraz będzie można się sparować z tym cudem. Cyk. Teraz nie odrzuci żądania, bo jest uruchomiony tryb parowania. Proszę bardzo, sparowałem. Muzyki nie będzie słychać, bo jest włączone inne źródło w amplitunerze. Dobra, włączyłem teraz i klikamy na tą nutkę. Nie, widzicie, nie działa to przez Bluetooth. Musi to być odtwarzane przez słuchawki przewodowe, a takich już nie używam. Więc tego wam nie pokażę. Ale czytałem w internetach, że to tryb studio to odtwarza ci muzykę w słuchawkach, a nagrywa ją po prostu tak, jakby troszkę ciszej, a można dograć jeszcze do tego na przykład jakiś komentarz albo wokal, po prostu taki tryb studiowy, nie? Mam nadzieję, że rozumiesz. Tak jakbyś na przykład, nie wiem, nagrywał OBS-em albo Audacity swój głos i po prostu jeszcze dodał nową ścieżkę z muzyką do programu Audacity. Nie? No, tak to działa. Dobra, no i jeszcze tu mamy w ustawieniach mamy więcej ustawień w trybie standardowym, bo możemy sobie zmienić jeszcze typ pliku. Ten dyktafon od LG obsługuje FLAC, co jest naprawdę należy to się brawa za obsługę FLAC, bo FLAC to jest format wysokiej jakości, więc dlatego się to nazywa nagrywanie dźwięku HD, bo mówiłem na początku, że powiem, nie? Mi się wydaje, że to tak nazwali przez obsługę formatu FLAC. Poza tym mamy jeszcze format WAV i format M4A. Ale formatu WAV nie wybierajcie, bo format WAV jest bardzo pamięciożerny, bo on nie ma żadnej kompresji, a M4A to jest format stworzony przez Apple'a. Bardzo dobry do urządzeń Apple'owskich. Nie? Tak jak, no, współpracy z Applem, nie? Zostało to stworzone. Dalej mamy głębię, czyli głębię bitową. Dla tych, co wiedzą, o co chodzi, to będzie jasne, nie będę teraz tego tłumaczył, bo tu nie o to chodzi. Dalej mamy częstotliwość próbkowania.
Od 44,1 kHz do 192 kHz dla FLACa, a dla na przykład Wave'a możemy wybrać tyle samo. A na przykład dla M4A od 44,1 do 96. Głębia bitowa jest 16-bitowa tylko, a w przypadku Wave'a, czekajcie, bo gdzie to jest typ pliku, Wave, głębia bitowa też 16 i 24-bitowa. Ale ja osobiście Wam polecam wybierać format FLAC, bo on jest najlepszy z tych trzech. No i jeszcze możemy studio prawa autorskie, zapisz oddzielną kopię nagrania bez muzyki w chwili, gdy nagranie studyjne zostanie zapisane. Czyli możemy sobie uruchomić tą opcję, dzięki której dyktafon zapisze dwa pliki, z muzyką w tle i bez muzyki w tle. Polecam, bo możemy sobie dzięki temu wybrać, czy chcemy wykorzystać plik z nagraniem głosu wyłącznie, czy z muzyką. Tu chodzi o prawa autorskie, nie? Żeby na przykład można było sobie opublikować jakiś tam swój śpiew czy wokal bez muzyki, nie? A z muzyką zachować dla siebie na swojej pamięci telefonu. No i to byłoby tyle ode mnie, jeśli chodzi o to narzędzie. Moim zdaniem bardzo przydatne. Jeśli chodzi o Samsunga, to takich opcji nie widziałem w nakładce Samsungowej, a jeśli chodzi o nakładkę Sony, to zobaczę, czy jest takie narzędzie, dyktafon, i najwyżej dorobię wam jeszcze, nie? Tylko muszę zatrzymać, włączyć tą Xperię, zobaczymy, czy tam jest jakiś dyktafon. Jeżeli jest, to zobaczymy, pobawimy się, nie? Także widzę się z wami za chwilę. Wracam do was z powrotem, sprawdziłem i się okazało, że moi mili, nie Huawei, tylko ten LG. Nie ma, Sony nie ma aplikacji od z nakładce Xperia Interface. Ma tylko, może wam powiem, jeżeli potrzebujesz w telefonie Sony M5 bądź podobnym, bo ja dostępny do Androida 6 tam w nakładce Redmi, Sony, <laughs> nakładce Sony Xperia Interface, to ja mam w wersji Androida 6, nie? Tam tylko, to tam nie ma aplikacji dyktafonu. Jeżeli masz taki telefon, albo ktoś znajomy z twoich znajomych ma taki telefon i potrzebujesz dyktafonu, to musisz sobie pobrać go ze sklepu Play. Na pewno znajdziesz. Ja polecam HI-Q MP3 Recorder. Sam go kiedyś używałem, jak jeszcze używałem tej Xperii.
Bo tam takiej opcji właśnie dyktafonu nie było i dlatego musiałem pobrać sobie zewnętrzny HI-Q Voice Recorder. Jak jeszcze jest dostępny w sklepie, to dam linka w opisie filmu. A teraz do zobaczenia. Cześć. A jeśli się okaże, że jest dyktafon na nakładce Sonego, to dorobię jeszcze osobny film, nie? Oczywiście kiedy indziej, albo kiedy będę miał czas albo chęci, nie? Także to byłoby na tyle, jeśli chodzi o to nagranie wideo. Z tej strony Dawid Ćwikła, wszystkiego dobrego życzę. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Mnie zaskoczyły te funkcje typu LCF i LMT, czyli tryb dolnoprzepustowy i jakieś tam limitery, nie? Bo takich rzeczy w dyktafonach domyślnych się nie spotyka, nie? To jest takie zaawansowane. To nawet mnie naprawdę zaskoczyło. Odtworzę Wam te nagrania na komputerze. Zgromię, nie? Na dysk. To ostatnie nagranie Wam odtworzę, bo się bawiliśmy tymi suwakami, nie? To będziecie mogli sobie posłuchać, jak to brzmi. A tylko przełączę sobie na OBS-a, skopiuję te nagranie na dysk i widzimy się za chwilkę. No, te nagrania są zapisywane w folderze pamięci wewnętrznej bądź na karcie, zależy jak ustawiłeś. Ja ustawiłem na pamięci wewnętrznej, więc otwieramy i tu szukamy folderu o nazwie Records lub podobnie. Audio Recorder. O, i My Sounds i proszę bardzo, i tu mamy pliki FLAC, nie? Ostatnie wam tylko otworzę, bo to jest ten, nie, to bawiliśmy się tymi suwakami. Więc otworzę go wam teraz. Skopiuję go na pulpit. Proszę, skopiowało. Skopiowało. I zobaczę, czy to jest to.
Uruchomiłem tryb niestandardowy. Jak widzicie, to widmo jest bardzo, bardzo, bardzo mocno szerokie.
Tak.
Więc ten dźwięk jest praktycznie przesterowany. Jak teraz to gain
Jeszcze raz odtworzę wam, bo są kolumny włączone, żeby nie było tak zwanego double sound, czyli podwójnego dźwięku. To wyłączę wam kolumny, żeby żadnych zakłóceń nie było. Sprawdzałem tylko, czy to jest to nagranie.
Uruchomiłem tryb niestandardowy. Jak widzicie, to widmo jest bardzo, bardzo, bardzo mocno szerokie. Więc ten dźwięk jest praktycznie przesterowany. Jak teraz to gain podbiję jeszcze bardziej, to zobaczcie, że będziecie mieli bardzo, bardzo, bardzo głośno i będzie ten mikrofon aż trzeszczał.
No, możecie się zobaczyć, bo teraz pomyśleć, co to Zmienia ten gain, LMT i LCF.
Więc nie ustawiajcie na 0, tylko ustawcie tak poniżej 0, nie? To ten gain. Dobra. Drugi suwak LCF. Co to jest LCF? Low Cut Filter, czyli filtr dolnoprzepustowy. Filtr dolnoprzepustowy filtruje niskie tony, bo istnieje coś takiego jeszcze, co się nazywa filtr górnoprzepustowy, czyli HCF, High Cut Filter, ale tutaj go nie mamy. Mamy tylko LCF, czyli Low Cut Filter. Czyli od filtra niskie tony, żeby na przykład dźwięk nie był taki płaski.
No, pozwolę wam to dosłuchać do końca, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Teraz mówię normalnie, jest wyłączony tym filtrem, jest na off. Jak teraz go podbiję bardziej, to ten dźwięk będziecie mieli, już mój głos będzie inny, taki bardziej płaski się zrobi. Nie będzie taki naturalny. Jak zrobię ten filtr na maksa, to ten głos będzie jeszcze taki, jeszcze inny, po prostu będzie, barwa dźwięku będzie inna, nie? Mniej taka basowa. Zrobię to na off, tak jak
Jeszcze raz sprawdzę, czy w tym Soniaku jest aplikacja dyktafonu, a wy sobie słuchajcie.
LMT. Co to jest LMT? No, limiter, bo dosłownie przedłużając ten skrót, czyli filtr ograniczający tło. Limiter to jest takie coś, co polega, narzędzie, jeszcze raz, limiter, działanie limitera polega na tym, że jak ustawimy, jak widzicie, jest sterowany na 0, ustawiony na 0, to ogranicza nam poziom wysterowania dźwięku mikrofonu do zera. Jeżeli ustawię go wyżej, czyli na minus 6 dB, czy tym razem na full, to dźwięk powinien być troszkę ciszej.
To był dźwięk uruchamiania Xperii, także spokojnie.
Ten filtr nie pozwoli na głośniejszy dźwięk niż 0 dB. Będzie poniżej 6. A jak wyłączę ten filtr całkiem, ten limiter, to będzie możliwe przesterowanie dźwięku nawet powyżej 0.
Dobra, pozwolę już wam to wyłączyć.
Mamy.
Dobra, zobaczymy jeszcze raz, bo ja tak sprawdziłem na szybko. W aplikacjach czy jest jakiś ten. Nie, raczej chyba nie, rzeczywiście. Czyli dobrze pamiętałem.
Nie, dobrze pamiętałem. Musiałem dogrywać. Jak jeszcze chodziłem na przykład do szkoły czy coś, to sobie korzystałem, bo musiałem. To doinstalowałem sobie HI-Q Voice MP3 Recorder. To był płatny dyktafon, ale bardzo dobrej jakości. Jak jeszcze istnieje w sklepie Play, to dostaniecie linka w opisie. A teraz już naprawdę żegnam, cześć.